Jak wygląda życie po areszcie z udziałem bodnarowskich prokuratorów? Na życzenie pana prokuratora Ślepokury, człowieka, który udostępniał wpisy kampanijne Rafała Trzaskowskiego, który nawet udostępniał wpisy, które mnie bezpośrednio atakowały. Dla mnie no bardziej polityka niż prokuratora. Na jego życzenie, po tym jak pani sędzia z Iustitii, ta sama osoba, która decydowała o areszcie księdza Michała Olszewskiego, która nie pochodziła z losowania, co trzeba podkreślić, pani, która nie była w, nie była no, w stanie w ciągu dwóch, trzech godzin przejrzeć nawet części materiałów z tej sprawy, żeby uznać ich absurdalność, zdecydowała o moim areszcie. Dwumiesięcznym. Osiem tygodni. Spędziłem w areszcie siedem tygodni. Złożyłem zażalenie prawie od razu, które powinno być niezwłocznie rozpatrzone. Zostało rozpatrzone po siedmiu tygodniach. Sąd uznał, że areszt jest niezasadny. I teraz co się dzieje dalej? Raz w tygodniu muszę się meldować tutaj. Pomimo tego, że już dzisiaj, bo zaraz jadę na lotnisko, będę w Sejmie, jutro będę podpisywać listę obecności w Sejmie. Mam zakaz opuszczania kraju. Gdybym chciał opuścić kraj, to w ciągu całego ponad roku przed moim aresztowaniem mogłem wyjechać gdzie chciałem. Mogłem pojechać na Węgry, do Stanów, dostać tam azyl w jednym i w drugim kraju bez żadnego problemu. Nie zrobiłem tego. Dlaczego nie mogę wyjeżdżać z kraju? Między innymi dlatego, żeby nie pokazywać tego, co się dzieje dzisiaj z rafinerią w Schwedt, czy w Eisenhüttenstadt, czy w Hamburgu, pokazywać ośrodków dla masowych migrantów. Celowe też utrudnienie życia. Jednocześnie mam zakaz kontaktu z kilkudziesięcioma osobami, w tym z politykami mojej partii politycznej, w tym z ludźmi, których nie znam. Połowa ludzi, z którymi mam zakaz kontaktu, to są ludzie, których nazwiska widzę pierwszy raz, którzy pode-, gdyby podeszli do mnie na ulicy, to nie wiedziałbym, kto to jest. E, niedawno pan prokurator wezwał mnie, dokładnie dwudziestego szóstego maja, w Dzień Matki, ja mieszkam w Szczecinie, do Warszawy. Pilnie mnie wezwał. E, I po co? Po to, żebym oddał paszport. To jest mój paszport. Jak widać, go nie oddałem. A wiecie dlaczego? Dlatego, że od kilku lat jest przeterminowany, co prokuratura mogłaby sprawdzić dwoma kliknięciami. I jednocześnie, żeby oddać mi jedną, jeden z listów, w którym e, mieszkańcy Stanów Zjednoczonych, Polacy ze Stanów Zjednoczonych wysłali dwadzieścia dolarów. Bardzo im dziękuję za chęć wsparcia. Jako poseł nie mogę takiego wsparcia prawdopodobnie przyjmować. Przekażę te pieniądze na rzecz e, jutro w kaplicy sejmowej, e, na rzecz tej kaplicy, gdzie są między innymi e, relikwie polskich patronów naszego kraju. Zresztą zapraszam wszystkich posłów jutro siódma trzydzieści na mszę świętą. E,